Karolina Andraka, zapraszam na kalendarium muzyczne. 16 grudnia o godzinie 17 i 20 zaplanowano koncert Piotra Cugowskiego w ramach jubileuszowej trasy 44. W Filharmonii Dolnośląskiej odbędą się następujące wydarzenia. 17 grudnia o godzinie 17 koncert świąteczny w wykonaniu Orkiestry Szkolnej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze. 19 grudnia o godzinie 19 wystąpi zespół Vocalis podczas koncertu Kolęd Kolenda płynie z wysokości. I 20 grudnia o godzinie 19 koncert w ramach 23. Ogólnopolskiego Festiwalu Gwiazdy Promują Dworak Wieniawski Kostrzewa. W Galerii Karkonoskiej 19 grudnia o godzinie 16 w ramach Muzycznych Czwartków wystąpią uczniowie z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze. Osiedlowy Dom Kultury Zameczek zaprasza 20 grudnia o godzinie 16:30 na kameralny koncert uczestników zajęć muzycznych pod kierownictwem Ewy Wojciechowskiej i Tomasza Gadziny. 20 grudnia o godzinie 18 w sali koncertowej Centrum Integracji Edukacji i Kultury w Karpaczu odbędzie się koncert pod tytułem Mistrzowie Kameralistyki. Usłyszymy Dorotę Gracę na skrzypcach oraz Piotra Łukaszczyka na fortepianie. W Ameryka Restobar 20 grudnia o godzinie 19:30 zaplanowano kameralny koncert pod te święta. Izerski Sabat w Świeradowie Zdroju zaprasza 21 grudnia o godzinie 19 na Retro Disco Night w rytmach niezapomnianych przebojów minionego stulecia. 20 grudnia o godzinie 20 w The Shamrock House wystąpi Ben Kyle, wprowadzając gości w rockowo-świąteczny klimat. Klub A Propos zaprasza 17 grudnia o godzinie 19 na koncert Piotr Bukartyk i jego goście A propos Gwiazd z udziałem Krystyny Tkacz, Katarzyny Żak i Artura Barcisia. I 20 grudnia o godzinie 20 na świąteczne szantowanie z grupą Dużego Ryzyka. W Filharmonii Sudeckiej w ramach drugiego festiwalu bożonarodzeniowego zaplanowano 20 grudnia o godzinie 19 koncert Mizerna Cicha Kolendy na jazzowo i 22 grudnia o godzinie 17 opowieść wigilijną, oratorium na orkiestrę symfoniczną, chór dziecięcy i aktorów lalki.
W Starej Kopalni 20 grudnia o godzinie 17 odbędzie się koncert sekcji muzycznej Wałbrzyskiej Szkoły Talentów pod tytułem Świąteczny Czas. Świdnicki Ośrodek Kultury zaprasza 19 grudnia o godzinie 19 na koncert Tribute to Various Monks, czyli największe przeboje tego zespołu w wykonaniu wokalistów studia wokalnego Katarzis przy akompaniamencie fantastycznych muzyków. W auli Politechniki Wrocławskiej 16 grudnia o godzinie 18 zaplanowano koncert w 43. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. 16 grudnia o godzinie 19 w Impart Centrum wystąpi Halina Młynkowa w koncercie Najpiękniej na święta. Teatr Muzyczny Kapitol zaprasza 17 grudnia o godzinie 19 na występ Artura Żmijewskiego Cohen po miłości kres i 19 grudnia o godzinie 18 na koncert charytatywny Dom pod drzewem. W Narodowym Forum Muzyki zaplanowano 18 grudnia o godzinie 19 recital organowy Chant de Noël. 19 grudnia o godzinie 19 koncert kameralny Amerykańskie Fandango. 20 grudnia o godzinie 19 koncert orkiestrowy Dzieciństwo Chrystusa. Natomiast 22 grudnia o godzinie 18 koncert orkiestrowy Virtuos. We Wrocławskim Centrum Kongresowym 19 grudnia o godzinie 20 odbędzie się koncert świąteczny Christmas Jazz. Klub Muzyczny Stary Klasztor zaprasza 20 grudnia o godzinie 20:30 na występ Wonky One, a 21 grudnia o godzinie 20 na koncert Wawa Muffin. I na koniec sprawdźmy repertuar Opery Wrocławskiej. 17 grudnia o godzinie 19 zaplanowano spektakl Królowa Śniegu. 19, 20 i 21 grudnia o godzinie 19 odbędzie się koncert kolęd. I 20 i 21 grudnia o godzinie 11 oraz 21 grudnia o godzinie 13 zaplanowano spektakl Mikołaj w Mikołajki.